Witam na swoim kanale Czarownica Albina. Dzisiaj przedstawię Wam dwóch kandydatów, którzy startują w drugiej turze wyborów prezydenckich, czyli Nawrocki Karol i Trzaskowski Rafał. I tak ze strony astrologicznej to powiem tyle, że Nawrocki Karol to jest astrologiczna ryba zodiakalna, a Trzaskowski to jest zodiakalny koziorożec. I teraz według numerologii Trzaskowski urodził się siedemnastego stycznia i ten, ta pierwsza liczba, którą dodamy, to jest siedemnastka, to jest ósemka. Ósemce patronuje w numerologii Saturn. I tak naprawdę koziorożcowi też patronuje Saturn, czyli to jest taki saturos, saturnowski koziorożec, ale z trzeciej dekady i w trzeciej dekadzie dochodzi Panna jako znak ziemski i Merkury, czyli ten koziorożec z trzeciej dekady jest inteligentny, ma, ma po prostu taką predyspozycję do nauki języków obcych i jest przy tym cierpliwy, jest pragmatyczny i po prostu jest racjonalny, ale też jest taki zacięty i taki nastawiony na osobistą karierę i na cel i potrafi być po prostu bez względu na wszystko dążący jak gdyby do celu poprzez taki swój rygor i Merkury nadaje mu taką dojrzałość i taki rozum, a Panna tak mocno go osadza na ziemi i nie pozwala mu jakby wyjść z pewnych ram, bo koziorożec w tarocie jest przedstawiany kartą diabła, czyli jest to taka karma, kara i wina. Tak jest w tarocie przedstawiany ten znak koziorożca, zimowy znak. I tutaj może być to tak, że ten koziorożec po prostu lubi się. Ten koziorożec, on się lubi z tą panną, czyli te Merkury i Saturn fajnie się uzupełniają, bo Merkury dodaje im, im dojrzałości i rozumu, a Saturn z kolei wprowadza do nich taką cierpliwość i takie zdyscyplinowanie. I tutaj na pewno to u niego jest. I te koziorożce są też bardziej takie empatyczne, no bo Saturn i ósemka sprawia to, że one są takie.
I, ale też mówi on o takim, takiej bezwzględności, o takim wyrachowaniu, które jest taką chłodną kalkulacją emocjonalną u tych koziorożców. Z kolei Karol Nawrocki to jest zodiakalna ryba. I to ryba z drugiej dekady, czyli tą drugą dekadą rządzi jeszcze dodatkowo księżyc, czyli rybą rządzi Neptun. On troszeczkę wprowadza chaos u niego, bo trójka z kolei w numerologii to jest ten Jowisz. Jowisz jest władcą Strzelca. I trójki to są takie głośne, takie większe, takie bardziej rozrywkowe, takie towarzyskie. I trójki ogólnie lubią, żeby dużo się działo i żeby to wyolbrzymiają pewne rzeczy, bo trójka z natury jest jako ten Jowisz i one mogą właśnie sprawiać wrażenie, że patrzą na świat jak gdyby w różowych okularach i nie dostrzegają pewnych rzeczy, czyli one mają też takie, taki urok i ten urok sprawia, że one go wykorzystują w takich swoich celach, ale też mają szacunek taki do, do miejsc, w których się wychowali, do przyjaciół, do koleżeństwa, bo oni lubią rozrywki, lubią przyjaźnie, lubią towarzystwo, lubią, żeby coś się działo, żeby było głośno, żeby wesoło było, żeby było fajniej. I te ryby właśnie są też intuicyjne, i, ale są też pamiętliwe i długo pamiętają zranienia, bo oni bardzo głęboko sięgają w przeszłość, bo to księżyc tak ich do tego sprowadza i księżyc ich też sprowadza do rodziny, do opieki, do takiego życia, do korzeni, a Jowisz z kolei ciągnie ich do podróży i nawet jak wyemigrują, to i tak wrócą, bo są bardzo przywiązani do miejsca, w którym się urodzili i w którym przebywają. To tak tylko astrologicznie i tak numerologicznie do tych dwóch kandydatów na prezydenta. A teraz weźmiemy w tarocie, jak to wygląda. I tak pierwsze takie rozdanie to będzie o tym, jakim jest człowiekiem Karol Nawrocki i jakim jest człowiekiem Rafał Trzaskowski. Czyli pierwsze weźmiemy Rafał Trzaskowski, bo on wygrał w tej pierwszej turze, więc weźmiemy, jakim człowiekiem jest Rafał Trzaskowski. I wyciągnę pięć kart. Walka. Druga karta to jest śmierć. Księżyc. Jakim jest człowiekiem. Czwarta karta. I można to powiedzieć tak, że ta walka O tą prezydenturę, to on ciągle ma taki cel, niby jest jednakowy cel, wszyscy mają, bo chcą wygrać, ale on, że chce jemu ktoś ukraść tą prezydenturę i on po prostu stara się zniszczyć wszystko, spopielić, bo śmierć to jest zniszczenie i on tak jakby na nowo chciałby się stworzyć jako człowiek, że tamto wszystko, co było wcześniej, to trzeba zamknąć i teraz jakby o nową kartę napisać, ale ma takie lęki i on jest zmęczony człowiekiem i ma obawy i lęki, wyczuwa jakby to, co się dzieje wokół niego i on potrzebuje po prostu, żeby odpocząć, potrzebuje takiego spokoju, stabilizacji, takiej ochrony i czuje się, jakby przegrał i że tak dyplomatycznie chce się wymiksować z tej sytuacji i na razie to właśnie jest zmęczony człowiekiem i wystraszonym, z wieloma obawami. A teraz weźmiemy, jakim jest człowiekiem Nawrocki. Też wyciągnę pięć kart, odpukam pięć kart. Dwójka monet. Umiarkowanie, kochankowie. Nawrocki ma, działa. Działa właściwie tak naprawdę dwójka monet mówi nam o tym, że on żongluje, że on dokonuje wyborów i ma wiele możliwości i tak na ten moment tak równoważy jakby te swoje, jest takim człowiekiem zrównoważonym bardziej niż Trzaskowski. On się opiera na drugiej osobie, ale też zazdrości jakby, że ten ma większe widoki na to, żeby zostać prezydentem i on tak naprawdę to nie widzi tego, że, że działa, że, za dużo, że dużo działa, ale widoki są marne i widzi to, że może być źle z tą jego prezydenturą i nie widzi jakiejś takiej możliwości i stara się tak naprawdę to żebrze jakby o wyborców, bo piątka na końcu ona mówi, że nie widać widoków na poprawę jako, te, jako człowieka, który może zostać prezydentem. I także jest rozdarty. Czasami może też nie zauważyć czegoś, bo mu umknie to, bo zbytnio skupia się na sobie. I tutaj to właśnie może być jego porażką w tej prezydent, w tej prezydenturze, bo jest właśnie takim człowiekiem bardziej skupionym na sobie. I teraz jakie intencje jawne są Trzaskowskim w kandydacie na prezydenta w Rafale? Te jawne intencje to są takie, że on o tą tej pierwszej turze mocno walczył i to było jawne, on jest po prostu zmęczony. Też ma troszeczkę taki żal, bo piątka kielichów mówi o tym, że on ma ten żal, że to nie powiodły mu się te wybory i to jest jawne i że to na niego tak spadło, on tak ciężko to odniósł i uznał, że to jest taka gra, że on to czuł, że to tak będzie, bo tu wyszła królowa buław, czyli to jest jawne, tak jakby go nie poparła ta część elektoratu, która jest związana z kobietami, czyli nie otworzył się na takie wszystkie inne możliwości, tylko skupił się na tym elektoracie, który go po prostu, któremu był oddany, ale jawne jest to, że wygrał tą pierwszą turę i że ruszył, żeby ponowną prezydenturę, ale jeszcze nie wie, dokąd to go doprowadzi. Czyli to jest u niego jawne, że on nie wie jeszcze, dokąd go doprowadzi. I teraz jawne Nawrockiego intencje. Jawne intencje są takie, że musi pozostawić to, co było w poprzedniej turze, musi odejść od tego, nie oszukujmy się, on wie, że młodzież go nie poparła i że on po prostu musi zacząć pracować nad tym, żeby odzyskać jakby ten elektorat, który poparł tą drugą prawicę. I tutaj to jest jawne. On jawnie o tym mówi, że nawet posunął się jak gdyby do oszustwa, żeby podpisać jakby to wszystko, czego od niego potrzebuje ten młodszy elektorat, więc tutaj to on nawet nie ukrywa tego, że to podpisał w ciemno pewne rzeczy, bo że myśli, że w ten sposób pozyska ten młody elektorat i tego nawet nie ukrywa, że tak będzie i z całej siły walczy o ten elektorat. Posunie się nawet do podstępu, bo siódemka mieczy mówi o tym, czyli był, jest gotowy opuścić nawet swoje tamte wartości, które wyznaje, żeby tylko pozyskać ten nowy elektorat. Takie by są jawne intencje tych obu kandydatów, a teraz ukryte intencje Trzaskowskiego Rafała. Ukryte intencje to są takie: zabawa się skończyła, Trzaskowski o tym wie, ukrywa to, że się wszystko mu zawaliło w tej, w tej pierwszej turze i że to był taki ciężar, że on ciężko pracował, dużo siły włożył w tą pierwszą turę i tak przelało się już to wszystko. I w tym momencie jest taki osaczony, już jest tak psychicznie zmęczony, ukrywa to. I że jest w stanie z tego jakby wyjść, ale on po prostu się boi i ukrywa to wszystko, że to, że jest osaczony, nie ma wyboru jakby. Czyli on to jest taka, bo diabeł tak naprawdę to on osacza, czyli ukrywa. Karta diabła to jest karta kary i winy, to jest karma. On jest koziorożcem i nawet mu wyszła ta karta diabła, czyli ukrywa nawet to, co koziorożec w sobie nosi, czyli zamyka się na emocje, na taką empatię. Jest po prostu zmęczony tą, tymi wyborami i tą ścieżką, którą obrał. Czyli wie już, że zabawa się skończyła, że to nie są przelewki. Wiele rzeczy mu się zawaliło, bo wieża w kartach mówi o tym, jak ten kurz opadnie, to wszystko to on dopiero będzie wiedział, jak dużo trudu poniósł, ciężko pracował na to, żeby też mogą być to złe uczynki, które spowodowały, że taki był procent, a nie inny, czyli to ukrywa, że to jest porażka. I teraz weźmiemy wizję prezydentury, jeżeli będzie ten, jaką ma wizję Trzaskowski prezydentury na te pięć lat. O, jaką ma wizję ma taką Trzaskowski, że zaraz wam pokażę, bo aż sama nie mogłam uwierzyć, jaką on ma wizję. Proszę, jakie karty. Sam będzie decydował, że on jako jednowładca taką ma wizję i że to będzie stabilny prezydent, mądry prezydent, że będzie o gospodarkę dbał i o całą tą polską ramę. Już ma takie wizje, że skończy się ten konserwatyzm, konserwatyzm, że skończy się ta, takie zamknięcie na inne możliwości. On ma już taką, że on będzie prezydentem i prawej, i lewej strony, i tej liberalnej strony, i że zdoła po prostu to zintegrować jakby te wszystkie strony, ma taką wizję i będzie działał i jest pewny nawet, że mu się to uda wszystko Że będzie silnym prezydentem i Polska będzie szczęśliwa i bogata. Taką ma wizję Trzaskowski. A jaką wizję prezydentury ma Karol Nawrocki? Podobne karty wyszły, tylko odwrotnie. U Nawrockiego wyszły takie karty. Podobne. I ma podobną wizję, tylko w innej kolejności. Tutaj, że nic nie, nie będzie. Przeszłość już ma za sobą, że nic głupiego nie zrobi, że samodzielnie będzie i że będzie super, tylko że już wyczekuje jakby tych wszystkich rzeczy, które tutaj karty pokazały, że on ma taką wizję, że będzie samodzielnym prezydentem, niezależnym prezydentem, że będzie sam decydował o wszystkim i przyniesie szczęście dla Polaków, dla Polski można powiedzieć, jako odrębnego, suwerennego państwa i taką widzi Polskę i taką widzi wizję swojej prezydentury. A teraz kto wygra te wybory? Czyli teraz postawię karty, czy Karol Nawrocki wygra wybory w drugiej turze. To już jest przesądzona sprawa. Ruszyło się w tej kwestii i według tych kart to on po prostu jest święcie przekonany, że wygra te wybory. I to będzie spełnieniem jego marzeń. Nawrocki wygra te wybory według tych kart. Nawrocki wygra, Trzaskowski będzie robił wszystko, ale niestety nie ma ruchu. Jest, osaczył się, że tak powiem. Teraz jaka będzie Polska po wyborach prezydenckich? Pięć tych kart wyciągniemy. No tak naprawdę to wszystko nam się zawali po tych wyborach. Wszystkie marzenia, wszystkie plany, które, wszystkie obietnice zostaną złamane i nic się nie ziszczy i tylko zostanie kurz. Wieża wyszła, czyli na każdym polu nic nie będzie się dobrego działo w tej prezydenturze przez te pięć lat. Bym powiedziała, że jakiś zastój będzie gospodarczy i rodzinny i tylko będą wzajemne pretensje jedni do drugich i będą wspominać, jak to było, jak był poprzedni prezydent. Więc to jest trudny wybór i teraz będziecie decydować. To tak jakbyś wybierał między dżumą a cholerą. To jest taka sytuacja patowa. Ale tak mówią karty, zobaczymy, jak się spełni. Te karty to nie jest wyrocznia kart, podpowiadają tylko, jak może to wyglądać I co może wpływać na daną prezydenturę, jeżeli będzie ten prezydent czy tamten, czy Trzaskowski. Nic się nie zmieni z tego, co było, to samo będzie, czyli będzie popis. Żegnam Was cieplutko, klikajcie łapki w górę, komentujcie. Do miłego usłyszenia.